Cześć wszystkim, z tej strony Debbie i oto kolejny odcinek, w którym tym razem będziemy się przebierać na tęczowo. Tak, jak najdziwniej się da. Tym razem na tęczowo. I to jest takie kolejne dosyć dziwne wyzwanie tym razem, bo przecież kto normalny robi sobie wyzwanie, żeby ubrać się na tęczowo i później tak jechać mistrzostwa, no. <laughs> Nie mam pojęcia, ale tak sobie stwierdziłam, że zrobię sobie takie jakieś dziwne wyzwanie, że po prostu na tęczowo będę ubrana, czyli dziwnie dosyć. <laughs> Bo no wiadomo, komuś może się podobać ten styl, ale po prostu tęczowy ubiór to jest masakra, jak dla mnie to jest przesadzone po prostu, nie? Ale jak kto tam woli, każdy ma swój styl, <laughs> nie żeby coś. Ale dla mnie to będzie po prostu mnie bolało w oczy, definitywnie. <laughs> Także wrócę do was, jak już ogarnę ten swój strój, bo nie wiem, ile to zajmie, więc do zaraz. Okej, moi drodzy, postać mamy już gotową. Wygląda jak 7 nieszczęść. Może bardziej na różowo-fioletowo, ale jedyną tęczę, jaką <laughs> znalazłam, to jest tutaj na tej kurczę kurtce. Tutaj jakaś tęcza jest, a nigdzie więcej nie mogłam nic znaleźć takiego. I ogólnie jeśli chodzi o fryzurę, to też nie mam żadnych takich, wiecie, żeby jakakolwiek bardziej się dopasowała, więc po prostu chyba zostanie tak. <laughs> Bo to i tak już masakrycznie wygląda jak 7 nieszczęść. I teraz idziemy po naszego kolorowego konia. Tak. Pięknie. Do konia nie ma co się przyczepić, bo jest tęczowy, jest. Okej, w takim razie już konia też przebrałam i w ogóle ta czapka urodzinowa i to wszystko to wygląda naprawdę strasznie. Nawet mamy tego pluszaka w takim samym kolorze co ten koń. <laughs> Nawet nie wiem, czy to nie jest on dosłownie, ale nie wiem, nie będę zgadywać. Ale po prostu powiem wam, że to wygląda tak tragicznie. I ja mam tak jechać zawody, tak? Ludzie, no po prostu co ja z siebie zrobię, to ja nie wiem. Jedziemy na ten cały tor, aż nie umiem wjeżdżać z wrażenia. Okej. <laughs> Ja nie chcę tam jechać do tych ludzi, naprawdę, w takim stanie. Bo ja wyglądam jak jakieś 7 nieszczęść i chyba gorzej się nie dało już ubrać. Masakra jakaś po prostu. I ja mam tak jechać mistrzostwa, tak, przy innych ludziach. Tak z wrażenia to ja chyba aż po prostu jeździć nie potrafię. Masakra jakaś. Okej, 3 minuty, o, się wyrobiłam, wow, gratuluję sobie samej. No nie, ja jadę od tych ludzi, bo nie mogę na to patrzeć, jak wy na mnie patrzycie, bo wiem, że wyglądam jak 7 <laughs> nieszczęść. Ja się nie ruszam stąd, walę. <laughs> Zostawcie mnie! Zostaw mnie, nie patrz tak na mnie takim wzrokiem, proszę. Nie patrz na mnie, nie patrz na mnie. Proszę. Proszę, nie patrzcie na mnie, ludzie, bo ja tutaj się źle czuję, halo. Jedź sobie, nie wiem, gdzieś tam do normalniejszych osób, bo ja to jestem dziwna, wiem o tym, że tak wyglądam. <laughs> Ja pierniczę, po prostu słuchajcie, ja się czuję po prostu, jakbym tak w realu była ubrana. Serio się tak czuję. Jezus, nie, jak jeszcze ta dziewczyna do nas podjechała, to miałam takie, proszę nie patrz na mnie, proszę nie. <laughs> Po prostu to jest takie, nie wiem jak to określić, to jest straszne. No przecież, no jak ja wyglądam, no. Jakbym dopiero grę zaczynała, nie wiem, sama. Jak jakieś 7 nieszczęść. <laughs> Wiem, że powtarzam to po raz 50 raz, ale serio tak wyglądam. Jakiś różowy, jakiś fioletowy koń tęczowy, co prawda, reszta tak średnio tęczowa, bo nie miałam zbytnio takich ubrań. Ale znalazłam, co najbardziej by pasowało po prostu, no. Więc tak. Ja dobrze wiem, że to wyzwanie to jest jakaś, nie wiem, że w ogóle sensu nie ma to wyzwanie, bo to jest prawda, że to nie ma sensu, bo co tylko się przebrałam i tyle. <laughs> Ale co prawda ja zauważyłam, że jestem najjaśniejsza chyba ze wszystkich ludzi tutaj po prostu. W takim sensie, że jestem najbardziej kolorystyczna. Wszystkie kolory mam, prawie wszystkie. <laughs> No bo ludzie kochani, no jeszcze te spodnie, nie, to nie są spodnie, tylko getry czy coś. Masakrycznie to wygląda. Och, nie mogę. <laughs> I słuchajcie, dopiero teraz zauważyłam, że nie zmieniłam rękawiczek. Są brązowe, ale przynajmniej pasują do włosów. Ale zapomniałam zmienić, kurczę. Akurat to jakoś pominęłam. Ale trudno, no. Przynajmniej pasują do włosów. <laughs> Okej, jesteśmy już w naszej grupie wyścigowej. Za chwilę się zacznie. Pewnie przez to, że tak tragicznie wyglądam, to będę lamić. Czyli nie będę umieć jeździć kompletnie. Zaraz się zacznie taka torga. Po prostu nie chcę. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie. Zabierzcie mnie stąd, proszę. O, dobra. Jedziemy tym razem już normalnie, czyli normalnie za pomocą strzałek. O, i normalnie skaczemy po ludzku. <laughs> No nie tak jak te wszystkie moje dziwne mistrzostwa. Tak w ogóle wiadomo, no nie będzie zbyt duże miejsce, bo mam 5. level konia. Ale musiałam się tak ubrać jakoś, no wiecie. Dlatego musiałam wybrać tego konia, bo tylko tego mam tęczowego.
No ale trudno, no. Ogólnie te ubrania, które mam na sobie, też nie są ze zbyt dobrymi statystykami. Więc pewnie i tak bym była wolniejsza. Gdybym miała większy level konia, ale... No, nie, koparo, zostaw mnie. Dobra. <laughs> Po prostu jedźmy sobie. Nie, najgorzej. Najgorzej! O ludzie, dobra. Dobrze, że w to nie wjechałam jakimś cudem. Bo często mi się zdarzało. <laughs> Mimo, że normalnie jeżdżę, to i tak często lamię. Jest norma u mnie kompletna. Znowu ten dziwny mikrofon było słychać zawsze. No dobra. I tutaj gdzieś były te całe skróty, ale nie pamiętam, w którą stronę. No po prostu patrzcie, wszyscy normalnie ubrani są, a ja jak jakiś, nie wiem, clown. Co jak <laughs> jakiś, nie wiem, po prostu clown, nie wiem. Masakra z tym. Okej. Tam chyba był skrót, ale dobra, ja tam nie umiem w te skróty się bawić. I nie wiem, to i tak będzie kiepskie miejsce. Bo już widzę. O, ludzie kochani, wszyscy normalnie po ludzku wyglądają. A ja jak jakiś bym z cyrku wyjechała. <laughs> Jakbym w cyrku po prostu, nie wiem, robiła jakieś potańcówki. <laughs> Potańcówki. Okej. Bo tam widziałam, że dwie osoby aż wjechały chyba w koparę niechcący. <laughs> Czy w coś tam. O, ludzie, jak ja wyglądam. Jak będę co sekundę gadać, że jak ja wyglądam. To tragiczne jest po prostu. Uj! Okej, dojechałam, dojechałam. Aż zniknęłam z pola widzenia. <laughs> I bardzo dobrze, bo nie chcę się na siebie patrzeć po prostu już. Tak. Okej, która jestem? 8. No na 18 ludzi to nie tak źle, że 8. Jak na 5. level konia. Więc no. No. Jest git. Ale dobra, jadę od was, ludzie, bo wiem, że na mnie nie możecie się patrzeć, ja na siebie też nie mogę się patrzeć. <laughs> Masakracja. Co to ma być za ubiór? Nie wiem kompletnie. <laughs> Dobra, czas chyba się przebrać. Chyba czas na to. <laughs> No, w każdym razie mam nadzieję, że to dziwne wyzwanie wam się spodobało. To, że po prostu jechałam mistrzostwa tak dziwnie ubrana i nawet jedna osoba się mi przyglądała, że o Boże, jak ona wygląda, jakaś tęczówka kompletna. <laughs> Masakra po prostu, ale wyzwanie zaliczone, bo zrobiłam to mimo wszystko. Przy innych graczach, przy innych ludziach. Naprawdę się sobie dziwię, że w ogóle to zrobiłam, ale no.
Tak już byłoby nawet normalniej, jakby był taki koń, ale musiałam takim jechać, <laughs> tęczówką. Także no. Tak, mój koń czeka. Ten, co jest normalnie ubrany, po ludzku, normalnie. A nie jakaś tęczówka, kurczę. <laughs> No. No i to było na tyle, nie? Dzięki za oglądnięcie. Zostawcie lajka, suba, komentarz, bo to bardzo motywuje do nagrywania kolejnych dziwnych odcinków moich. <laughs> Mam w zwyczaju nagrywać jakieś dziwne rzeczy, a nie normalne, ale cóż, już tak bywa. <laughs> Bywa, bywa, bo to jestem ja. Także no. Do zobaczenia. Do następnego, nie? Pozdrawiam cieplutko was i cześć!